Nelcia, wstawaj! Wstawaj szybko!
Ona się usiadła.
No. Wstawaj.
Usiądź sobie. Usiądź, Nelcia.
Ona biegnie. Co tam rysujecie ciekawego, Nela? Co ty tam rysujesz? Tata pompuje materacik. Ja już to jest...
Trzeba pompkę kupić.
<laughs> Koniecznie, tata. A nie mamy takiej pompki do materaca? Ja myślałam, że mamy. A my tutaj już się rozkładamy pomalutku. Jeszcze idę dziewczynki posmarować. To co, zaczynam mojego vloga. <laughs> Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj e, witam was z e, Niechorza. Bardzo przyjemnie udało nam się wjechać nad morze. O, i jest, słuchajcie, takie powietrze superowe, że naprawdę, no mega. O, idzie film.
Ona chce iść sobie głębiej.
O, nie można tak głęboko. Najpierw idziemy posmarować.
E.
Słuchajcie, Nelcia jest po prostu w siódmym niebie. Zresztą Nikola, jak była mała, uwielbiała tak samo pływać i jak jeździliśmy co roku nad morze, to uwielbiała to naprawdę. <laughs> Pierwszy raz chyba pojechałaś, jak miałaś półtora roczku nad morze, nie?
Aha.
Także już wtedy było wiadomo, że będzie pływaczka z niej.
Aha.
No.
A tak wygląda obiadek Nelci, zobaczcie. Na plaży. Obiadek, śniadanko, no jak zwał, tak zwał.
O. Śniadanko bardziej, słuchajcie, bo ona, wiecie, stała o szóstej, ale to jest takie drugie śniadanko, jest godzina koło dziesiątej.
Śniadanka, no. No.
E,
Byliśmy w sklepie, trochę bułeczki pochlupała, ale...
tak, jeszcze bułeczki troszkę pochlupała, ale tutaj nie mam jak nawet zrobić jej jajeczka, bo zaraz wychodziliśmy, zaraz coś, a później na obiadek pójdziemy na rybkę, to zje sobie rybkę.
Tak jest.
Ale tak,
Rybki bardzo dobre nad morzem. A widzieliście, taki namiocik kupiliśmy dla Nelci, żeby sobie siedziała, zobaczcie.
no. Ej, kiedyś pamiętam, no.
O, i teraz ma domek, taką bazę.
Kiedyś pamiętam, jak Nikola była mała, to żeśmy, słuchajcie, brali taką wielką parasolkę, <laughs> taką, nie, co się bierze plażą i taką, słuchajcie, parasolkę żeśmy wbijali, żeby też miała cień.
Aha.
A teraz zobaczcie, jakie są rzeczy, żeby, <laughs> że można sobie...
Teraz są tak. Zobacz, jak mi to pompowanie idzie. Dopiero tyle nic napompowałem prawie, ja już dziesięć minut pompuję.
O.
Masakra, dobra, biorę się za pompowanie.
<laughs> Okej.
Pa.
Słuchajcie, kochani, Nelcia jest już tak wysmarowana, że po prostu aż się świeci.
A ja napompowałem Loda.
Użyłam... I udało się napompować loda. Użyłam do tego pięćdziesiątki.
Mamo, patrz!
O, jaka piękna! Właśnie miałam iść teraz do Nikoli.
Ja cię w porównaniu do tego!
No, pokaż, pokaż, pokaż.
Ja cię!
Zobaczcie, przez tą chwilę.
A ja widziałam takie, ale połamane.
Niko, piękna. Nikola nazbierała tyle muszelek.
O kurde, jeszcze takie malutkie.
A Nelcia mi tu wstaje. No i zobacz, co ta Nikola przyniosła.
Ale mamy więcej. No, odkładaj, odkładaj.
Co ta Nikola przyniosła? Tak, usiądź sobie.
Da się po pamiątkę babci ten.
Tak, damy pamiątkę. A Nelcia, słuchajcie, wbija tu już po prostu takie rzeczy. Zobacz, zobacz.
Opali się, Nela.
No na pewno, właśnie pięćdziesiątką ją smarowałam, zobacz. Pięćdziesiątką. Ciebie nie muszę smarować.
Smaruj mnie.
No ciebie coś, ty, ty się opalaj. Ty to musisz być opalona ładnie. Ja też już zaraz będę w stroju, słuchajcie, kąpielowym, ale muszę się ogarnąć <laughs> trochę.
Mogę?
Czemu wydziewasz?
Bliżej troszkę naciągamy.
Nie, słuchajcie, ja się boję trochę, że Nelcia mi się spali, mimo to, że jest posmarowana tą pięćdziesiątką.
No.
Mam nadzieję, że ten krem pomoże, bo nie wiem, kupiłam z takiej firmy. Mm, nie wiem, czy ją znacie, ale mam nadzieję, że nic jej nie będzie. Pięćdziesiątka. Tak, Nelcia. Ładnie sobie siedzi, tak. Idziemy zaraz do wody. Ale jeszcze raz chyba ją muszę posmarować tym, bo obawiam się, że nie chciałabym, żeby była czerwona i żeby ją spiekło.
Mega.
Pierwsze takie większe słońce dla niej, także... Ale najważniejsze, że ma na główkę czapeczkę, także wydaje mi się, że będzie ok. Słuchajcie, wchodzę sobie do wody, a im oczywiście czapka do wody Neli wpadła. Ja nie wiem. I co teraz? Mokra? No nie, czapka w wodzie.
Ale to
Anela, jak tam chodzi?
Nela, Nela!
Nikoluś, daj tą czapkę. Uuu! Ale jak jej pasuje! Mama położy na słoneczku. No ładnie.
Jest okej, ale z powrotem
Nie, mokra, mokra. Ja mam y, ten, y, pieluszkę, najwyżej pieluszką.
No.
Gdzie ty byłaś? A! Słuchajcie, woda jest superowa. Zobaczcie, tu jest troszeczkę czyściutka.
Czysta jest, zobacz tam.
Tutaj jest
Tu na dnie, ten, przy brzegu muszla.
Nikola serduszko na sobie. Pięknie. Czekamy aż fala.
trochę bliżej musi być, wiesz?
To co, czekamy aż fala ją zmyje.
Troszkę bliżej. O, tutaj zrobię.
No. I tutaj się uda. Aha.
Czekaj, nie tak?
No, pięknie. Efekt mega. Idziemy z Nikola zobaczyć, czy tutaj jest głębiej troszeczkę. Uuu, ale słuchajcie, jest czyściutka woda, zobaczcie. Aż nad polskim morzem to się rzadko zdarza, bo zazwyczaj jest męcona, prawda?
Bardzo czysta jest.
A jest naprawdę bardzo, bardzo czyściutka. Naprawdę jest super. Nie mówię, że nad polskim morzem rzadko się zdarza być taka e, czyściutka.
Zdarza, no wiem.
I zobaczcie, jak e, idziemy dalej, prawda, to ten, to dno jest takie cały czas, nie? Idziemy, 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 idziemy.
Nie, nie idę dalej.
A ja się śmiałem, słuchajcie, do Nikoli, że ten hotel z tyłu, co jest taki czerwony, to wygląda jak ten hotel trzynaście z tego filmu na Nickelodeon, co Nikola oglądała kiedyś serial.
Ej, rzeczywiście. No. A my, słuchajcie, już jesteśmy od razu przy plaży, od razu tutaj są nasze domki, tutaj od razu jest nasz domek, także jesteśmy bardzo, bardzo bliziutko. Wychodzimy i prywatna plaża.
Niestety nie mamy widoku na morze.
Tylko nie mamy widoku na morze, ale słuchajcie, tak, ale jak sami wiecie, żeśmy bukowali yy,
Chodźcie, tam już jest, tam już jest taka ładniutka i płytniutka. Chodź.
Na ostatnią chwilę, dzień prędzej.
na ostatnią chwilę, dzień prędzej, słuchajcie, żeśmy bukowali, yy, żeby w ogóle gdzieś się przespać. Także super.
Wszędzie pozajmowane noclegi.
Wszędzie było pozajmowane, także super, że wam się udało. I jesteśmy.
I zobacz, zobacz jaka fala!
My to zawsze, kochani, tak nigdy nic nie planujemy, zawsze coś wyskoczy w międzyczasie.
I pojedziemy.
I pojedziemy. No tak, cześć! Anel ci się bardzo podoba. Butlę wypiła mleka, tak?
Idziemy po chusteczkę na główkę, bo jest ciepło.
Ja mam tutaj, już przyniosłam.
Tak?
Dobra.
Dobra.
Wiecie?
Idziemy. Kochani, właśnie wybieramy się do miasta. Jesteśmy teraz na parkingu, bo wyciągaliśmy wózeczek. Nelcia sobie siedzi. Dzień dobry. Tak, musi być już zapięta, bo jest łobuziaczkiem małym, tak? No, kto to jest taki mały? Co ty tu masz? No, jakiś... No, mama widzi, patrzysz, tak. Co tam ci się spodobało? Co tam ci się... Ptaszek! Jest ona i mówi, co tam jej się spodobało? Słuchajcie, ona na ptaszka patrzy. No nie wierzę. Jest ptaszek? No ładny. O, jak leci. Nie bój się. Leciał ptaszek? No cię się wystraszyła ptaszka. Nie bój się ptaszka. Poleciał ptaszek. <laughs> Ale miałyśmy przygodę z ptaszkiem, co? Nie bój się ptaszka. No i słuchajcie, takie ptaszki tutaj fruwają. Mewy. Akurat to była mewa. Kochani, idziemy sobie i idziemy.
Hej! <laughs> Jestem ja.
Jest oczywiście Nikola. Cześć. A gdzie ty idziesz, Nikola? Powiedz nam.
Na warkoczyki. Idę na warkoczyki w końcu, ale zrobię sobie takie bokserskie inne, takie dwa.
Dobra. Aha.
Tutaj i tutaj będzie od góry.
I to się tak nazywa?
No, tak się nazywa.
Aha, to ja nie wiedziałam. I idą też oczywiście cała ekipa. Ekipa idzie, także słuchajcie, idziemy sobie.
Do miasta, ale idziemy ogólnie teraz zjeść coś, coś, jakąś rybkę czy coś.
Tak, idziemy z taki...
A przy okazji to chciałam, może zobaczymy, co w mieście jest.
Tak, taka, to będzie taka, taki nasz obiado, kolacja, nie, tata? Tak, myślę, że
Nie, znaczy bardziej obiad, ale kolację też oczywiście zjemy. Tylko już wiesz, nie będziemy najedzeni bardzo po rybce, ale...
dokładnie, taką lżejszą troszkę. No, tak jak wczoraj, słuchajcie, też poszliśmy na rybkę i byliśmy tak najedzeni strasznie, że w sumie...
To my od rana poszliśmy od razu na plażę, nawet nie jedliśmy śniadanie w domu, tylko od razu kanapki na plażę, nie?
Mhm. Tak.
Dzisiaj co jecie na obiadek?
Kanapki na plaży dzisiaj.
Nie wiem, jakąś rybę.
Ja chyba rybkę.
No, chyba też. Ja, my chyba też rybka. Znaczy ja.
Tak jak, jak wczoraj, tylko może jakąś inną weźmiemy.
No nie wiem właśnie.
Ale zobaczymy.
No słuchajcie, pizzę, kebab to mamy u nas w mieście, a rybki takie do
No nie ma u nas, no. Musimy...
Cześć.
Dzień dobry wam, witam.
Słuchajcie, a my tak, a my tak z boku podjeżdżamy i karmimy Nelcie w mieście.
Zobaczcie!
No, słuchajcie, takie
Ładnie
Trzeba sobie
rzeczy.
wygląda?
radzić.
Takie rzeczy się dzieją.
Nikola tak wygląda.
A Nikola bez, Nela bez mleczka to ona nie uśmia, nie uśnie. Ona tak lubi mleczko, no.
Nie uśnie. Tak się nauczyła, słuchajcie. Tak się nauczyła. A tam miasto. Stamtąd przyszliśmy.
I, i zobaczcie, Nikola zrobiła sobie bokserskie warkoczyki. A zobacz, jakie kolorki fajne.
Pokaż.
Zobaczcie, jakie kolorki. Fiolet i przechodzi na taki róż.
Tak jest.
Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Fajnie.
Ale kiedyś sobie pójdę na takie profesjonalne bokserskie.
To co, idziemy?
Bo
No.
Idziemy w stronę yy, latarni chyba zaraz, nie?
bardzo chciałam.
Idziemy w stronę latarni. Pójdziemy, mam nadzieję, że nie będzie padać, ale nie powinno.
Chyba nie. Nie.
Nie powinno padać. Nelcia sobie zasypia. I słuchajcie, chcą mnie naciągnąć na bardzo niebezpieczną rzecz.
Jak niebezpieczna? To jest bezpieczna rzecz.
Ja się boję już.
To jest wirtualna taka, nie?
Nie.
Okulary takie się zakłada na głowę i, i się wybiera tam różne atrakcje.
Ja się boję.
Chodźmy popatrzeć, co?
No idziemy.
Jakie są rzeczy?
Nelcia niech zaśnie zaraz i pójdziemy zobaczyć.
A, no tak.
Mama się stresuje.
Ja też się boję, że mi włoski popsują, zakładają.
No przecież to nie fruwasz. Aha!
Ale założą mi to coś.
No wiem. Jej.
Nie rozpraszaj tata, bo...
A zobacz, jak złapało dziecko.
Aha.
Na kamerze, patrz.
Aha.
<gasps> Nie mogę dziecko.
Dziecko.
A mnie?
O, portret.
Serio?
Jesteś rozpoznawalna przez aparat jako nie dziecko, a portret. A, widzisz, mama? A mama?
Przez te warkoczyki.
O! Modelka? <laughs> Nie ma nic.
A co tak naprawdę?
Portret pod światło. <laughs>
Pod światło jesteś! <laughs>